Dzień dobry, witam Was wszystkich i zapraszam na analizę astrologiczną kolejnego naszego tygodnia, ostatni tydzień czerwca, czyli mamy tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego. No i zaczerpnę od Karola Gustawa Junga tym razem, lwa solarnego, ascendent w wodniku. Napisał kiedyś coś takiego. Twoje wizje staną się jasne tylko wtedy, gdy będziesz mógł zajrzeć do własnego serca. Kto wygląda na zewnątrz, marzy. Kto zagląda do środka, budzi się. Zatem mamy tydzień, kiedy zaglądamy do środka. dwudziestego czwartego czerwca mamy poniedziałek. A w ogóle chciałam powiedzieć, że wchodzimy w taki harmonijny tydzień, który łączy ze sobą przeszłość, przyszłość, teraźniejszość. W poniedziałek wszystkim będzie towarzyszyła troska o siebie, o innych, o otoczenie, o naturę. Do tego wszystkiego w poniedziałek działamy w sposób konkretny, a jesteśmy skupione i skupieni na wyznaczonych celach czy zadaniach. Ale pamiętajcie, że to jest fajne, że w tym wszystkim nie ma siłowania się, czy też e, sytuacji konieczności wchodzenia w ostrą rywalizację. To jest taka płynność. E, tak samo jak rozumiemy intencje e, same przez się, a tutaj wychwytujemy je w locie. E, do tego wszystkiego łatwo się przemawia i rozmawia. Rozumiemy to, co jest najważniejsze. Znowu wyłapujemy sedno czy konkluzję. Do tego sedna zmierzamy. Opowiadamy o tym, co jest istotą każdej kwestii. No i cóż, to jest jeszcze ciekawe, że możemy połączyć wszystko, co jest przyszłościowe i to, co jest tradycyjne. Mamy taki fajny zarodek w głowie i możemy się tym zarodkiem koncepcji dzielić. To jest taka innowacyjność i tradycja skojarzone ze sobą. Ludzie się porozumiewają samoistnie, dogadują się samoistnie. Nawet takie osoby, które zazwyczaj, takie stowarzyszenia, takie organizacje, takie frakcje, które zazwyczaj nie potrafią się porozumieć, w poniedziałek się porozumiewają i w ogóle taki tydzień jest na porozumienie.
dwudziestego piątego czerwca mamy wtorek. No i to jest taki kolejny dzień, gdzie dobrze się widzi tylko sercem. Pamiętajmy o tym, czyli znowu ten dzień, kiedy więcej widać od środka. Gdybym chciała odnieść wtorek do poniedziałku, to we wtorek można mieć więcej wątpliwości, czasem przeoczyć ten cudzy nastrój, czy też chcieć za szybko kogoś do czegoś przekonać, do swoich racji. I tylko tyle, słuchajcie, bo na ogół wszyscy będą ostrożni, zważając na to, co drzemie pomiędzy słowami, pomiędzy działami, po, działaniami, pomiędzy tym, czego ktoś nie wypowiedział. A pamiętajmy też, że we wtorek spontaniczność może powodować błędy. Zatem energetycznie wtorek jest bardzo dobry i poniedziałek, tylko we wtorek, wykonując jakąś czynność, pamiętajmy o dwukrotnym sprawdzeniu zestawu narzędzi, czy też właściwych akcesoriów do działania czy oprogramowania. Tylko tyle. dwudziestego szóstego czerwca mamy środę. Księżyc jest w znaku ryb. I znowu pamiętajmy o tym, że mamy tydzień patrzenia w głąb, luzowania blokad emocjonalnych, robienia wielu rzeczy bez powodu realnego, tylko dlatego, że tak czujemy. Środa dla spotkań rodzinnych, po to, by realizować wyjazdy z dziećmi, wycieczki, uroczystości w gronie najbliższych. Naprawdę wyśniony moment, żeby przytulić się do kogoś, kogo dawno nie widziałyśmy, nie widzieliście. To jest taka środa do spełniania swojego poczucia wewnętrznego sensu. Ale to nie jest tylko ta a, sekwencja wewnętrzna, duchowa, nierealna, bo w środę na swojej drodze możemy spotkać kogoś, kogo można by określić taką rodziną duchową. Poczujemy pokrewieństwo wewnętrzne z jakimiś ludźmi i rozpoczną się długie rozmowy. Poczujemy wewnętrzny, wewnętrzne pokrewieństwo czy spójność z ich pomysłami, z ich działaniami, zechcemy się przyłączyć. Inny, i innymi słowy, spotykamy tych, których dobrze jest napotkać na swojej drodze. Ludzie działają na siebie kojąco, znajdujemy rozwiązania kwestii zdrowotnych, pomocowych, jak kogoś wesprzeć, humanitarnych czy też opiekuńczo-wychowawczych. Prywatnie pojawiają się ludzie, którym można powierzyć opiekę nad kimś bliskim.
czy też wychowanie, czy też nauczanie. W środę bezbłędnie funkcjonuje tak zwany przypadek, <laughs> który właśnie podsyła nam właściwych ludzi. dwudziestego siódmego czerwca mamy czwartek i, i, i tutaj jest podział. Do siedemnastej spotykajmy się, planujmy, podróżujmy, przesyłajmy maile i wiadomości z nadzieją na pozytywne odpowiedzi i przyjazne traktowanie tego, co my akurat oczekujemy, o czym opowiemy, co mamy w planach. To jest przyjazne. Do siedemnastej kwestia szczerości, otwartości emocjonalnej i przez tę kwestię otwartości, szczerości uzyskujemy wstęp tam, gdzie potrzebujemy. My jesteśmy otwarte, inni też i dzieje się magia. Świat nadstawia uszu na potrzeby innych i następuje bardzo szybka realizacja tego, co istotne i ważne w kwestiach rodzinnych, zabezpieczania domu, nieruchomości. Ten dzień gwarantuje bezpieczeństwo. Zatem firmy ubezpieczeniowe i organizacje dbające o nasz spokój, nie tylko ducha, działają właściwie, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom i spełniając je. Bardzo fajny czas. Po siedemnastej już jest nieco inaczej. Słuchajcie, pojawiają się przeszkody. Jest więcej blokad, umysłów zamkniętych też, a ludzie stają się nieprzystępni po prostu. dwudziestego ósmego czerwca mamy piątek i do godziny dziesiątej zachowujemy taki spokojny rytm. Nawet możemy sobie przedłużyć nieco picie porannej kawy, nikomu się nie spieszy. Przewagę mają działania jednoczące grupy, wyczuwające nastrój innych ludzi, starania, by cementować sojusze. Rozmawiamy, bilansujemy i ten klimat tworzy się sam. Ze spokojem i taktem podchodzimy do rzeczywistości, czujemy, co w trawie piszczy. Szczególnie to, co piszczy w trawie, czują osoby spod znaków wody, czyli raki, skorpiony i ryby, oraz ziemi, czyli byki, panny i koziorożce. I teraz wszystko rozstrzygacie na swoją korzyść do dziesiątej. Pamiętajcie o tym. Potem klimat się zmienia, bo księżyc przechodzi do znaku raka, e, przepraszam, barana i mamy przyspieszenie tempa. E, pamiętamy, słońce jest w znaku raka, księżyc przechodzi do barana. Zaczyna się tempo, <clears throat> powiedziałabym szalone, i ono obowiązuje do godziny piętnastej. Czyli e, dodatkowym takim sygnałem jeszcze tego tempa e, może być powrót do przeszłości, czyli dziesiątego marca był nów. Jeżeli podczas tego nowiu coś zostało przez was zainicjowane, ktoś wam mm, przysłał jakieś zaproszenie, Czy jakiś projekt pojawił się w głowie, to teraz mamy ciąg dalszy. Ale to jest już bardzo duża aktywność do godziny piętnastej, pamiętajmy o tym. Wszystko, co dotyczy nowoczesnych rozstrzygnięć, posługiwania się oprogramowaniem epoki wodnika, czy też związane jest z procesem świadomości, a w piątek wychodzi wyśmienicie właśnie po dziesiątej, jedenasta, dwunasta do piętnastej. Piątek do godziny piętnastej to jest takie dodatkowe wewnętrzne ukierunkowanie się na sukces, ale uzyskiwanie też tego sukcesu poprzez zdecydowane działanie, szybkie działanie, szybkie decyzje. Jeśli są powiązane z dziesiątym marcem, to jeszcze lepiej. dwudziestego dziewiątego czerwca mamy sobotę. O godzinie jedenastej dwadzieścia Lilith przechodzi do znaku wagi. Pozostanie tam do dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do tego księżyc w Baranie mm, przechodzi, czy jest na osi węzłów księżycowych. Przyszłość należy do nas. Taka jest wymowa soboty. Przyszłość będzie nasza. Lilith to tradycyjny symbol kobiecości, ale postrzegany niezbyt tradycyjnie. Zmienia się podejście do relacji. Jesteśmy bardzo takie uważne, uważni jesteście na relacje. W ogóle Lilith w wadze zdecyduje i rozstrzyga bardzo jednoznacznie w kwestiach bycia z kimś drugim. To jest początek dwudziestego dziewiątego czerwca bardzo intensywnej fazy relacji i to wszystkich relacji, począwszy od prywatnych poprzez biznesowe i przyjacielskie. W sobotę rozumie się samo przez się, co można stworzyć razem, a czego nie da się już kontynuować. W sobotę Księżyc i na osi węzłów i Lilith w wadze. Natomiast na początku września, pamiętajmy, Lilith z Wenus w koniunkcji i oś węzłów księżycowych. I to jest mocna faza transformacji związków, która rozpocznie się dwudziestego dziewiątego czerwca. W sobotę zatem przyglądajcie się relacjom, zauważcie, co można w nich zmienić tak, by były satysfakcjonujące. trzydziestego czerwca mamy niedzielę i powiedziałabym, że ogólnie sobota i niedziela jest czasem, może być czasem wzmożonych kontaktów i różnorodności w tych kontaktach. To sytuacje, gdzie dużo się dzieje między ludźmi, a poszukujemy innych spotkań, poszukujemy innych ludzi, ja bym powiedziała innego wystroju zewnętrznego. Dlatego w niedzielę można organizować wystawy, przedstawienia, koncerty po to, by pokazać estetykę, poczuć estetykę, prywatnie również pokazać to, co się podoba, a co się nie podoba.
Kierujemy się gustami, które nam się zauważalnie zmieniają. To jest też kwestia soboty i niedzieli, w ogóle ostatniego czasu. Natomiast poszukujemy czegoś w różnorodności. To jest znowu bratanie się z innymi osobami innego pokroju. I nie chodzi mi tylko o tą przestrzeń miłosną. Chodzi mi o to, że poszukujemy rozwoju, rozwoju siebie, rozwoju swoich ambicji, czy też spełniania swoich marzeń poprzez innowacyjne kontakty. Pięknego tygodnia wszystkim życzę.